Słuchajcie, kto zgadnie, gdzie się znajduje smileslow, czyli ja, w jakim miejscu jestem, obok czego? Kto zgadnie, ten wygrywa w komentarzu, przypnę wam serduszka. No, podaję wam 2 sekundy, więc piszcie komentarze, bo już się zdradzam. Uwaga, 3, 2, 1, jestem tutaj! Oj, tym cieniem, patrzcie, ja chodzę. Koło taboretu tego krzesła byłem ja, <laughs> bo potrafię chodzić pod ziemią. Jestem na dole jako cień. I to dosłownie, patrzcie, teraz jestem na trawie, jestem teraz na bruku, jestem tu, jestem tu. Potrafię się ukrywać bardzo dobrze, dlatego że dzisiaj będziemy robić różne ciekawe rzeczy. O, teraz po schodach idę i mnie nie widać. O, jestem tutaj, przechodzę cieniem. Po lewej stronie nie widać mnie na szkle? Widać. Nie widać, nie widać, nie widać, widać. <laughs> Potrafię chować się właśnie pod danymi blokami, ale też potrafię być straszny. <laughs> To jestem ja. <laughs> Straszny, mroczny smileslow, bo dzisiaj będę straszył wszystkich i potrafię też być taki, mieć wiele ogonów swoich na plecach. Potrafię być też taki. O, siemka, <laughs> uśmiechnięty jestem. Potrafię być też taki, no i normalny, czyli zwykły. Albo nawet taki dymek. Różne rzeczy dzisiaj będę potrafił. Będzie ciekawe, więc oglądajcie do samego końca. Teraz jestem takim jakby tym dymkiem, że niby się pali, więc będzie super. I potrafię być szeryfem. O, to jestem ja, jak klikacie łapeczki. Widzowie, zostaw łapeczkę dla szeryfa, bo was aresztuję. Patrz, mam tu odznakę. <laughs> Nie no, żartuję. Ale ja mam taką uśmiechniętą minkę, buźkę, jak klikacie łapeczki. Z góry każdemu dziękuję. No i teraz chodźmy tym cieniem, skryjemy się. Dzisiaj będę straszył wszystkich i pierwsze idziemy przestraszyć villagerów. A później pójdziemy do Sebka, bo tutaj też mieszkają inni moi członkowie w wiosce, czyli Patty, Sebek, Królowa, przyjaciele i moja dziewczyna. Więc będzie się działo, oglądajcie. Ja teraz idę do wioski villagerów, przestraszmy jakiegoś villagera, to będzie super. Spróbuję zobaczyć, czy też normalne moby w Minecrafcie też będą się mnie bały, czyli na przykład villager. Okej, idziemy tym cieniem. Patrzcie, jak ja się skrywam, ale to jest super. Zostawcie widzowie też subskrypcję, pamiętajcie o subskrypcji. O, teraz możecie kliknąć subika, widzicie? Kto widzi subika, ten klika łapę tego, ten klika subskrypcję i wbijamy 2 miliony. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Weźmy się teraz, skupmy, przestańmy się jąkać i kogoś przestraszmy. Ale tu są balony, tu była jakaś imprezka. O, widzę villagera. Jest koło balonów, rusza się tam, widzicie? Ej, on coś śpiewa? On tu szykuje balangę, ale fajnie. Dużo balonów, coś tutaj villagerowie organizują. Nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy tu się dzieją. A ja jestem skryty tym cieniem. On mnie oczywiście nie widzi, patrzcie, jestem koło villagera. <laughs> On mnie nie widzi. Uwaga, zaraz wyskoczę przed jego twarzą. 3, a wy widzowie możecie wskoczyć na mój sklep. Ej, słuchajcie, w ogóle mam nowe poduszki, nowe naklejki Smileslowa. Wpadajcie na mój sklep po nowości. Też są bluzy, koszulki, kubki moje. Na pierwsza linka w opisie smileslow.pl to jest mój sklep internetowy. Dobra, a my podchodzimy do villagera i go przestraszmy. 3, 2, 1, bu! To ja, mroczny smileslow. <laughs> <laughs> Co jest? Chłop dużych oczy dostał! Jakie wielkie oczy! Co jest? Jakoś się boi, pa! <laughs> Ej, wszystko w porządku, villagerze? Patrz, jak on idzie. Ej, kiwa głową, że nie, że nie, że nie. Patrz, ucieka. Ej, ty, stój! <laughs> Nic ci nie zrobię. Zostań, jestem szeryfem, patrz, jestem takim, o, super jestem, patrz, siemka, hejka, tulenka. <laughs> Ej, teraz patrz, ty, on w szoku, on nie dowierza. Oczy jak 5 zł, ty. <laughs> Dobra, ja może sobie lepiej pójdę, papa? Ej, co to się działo? Villager nie dowierza, on dalej w szoku jest, ty. Dobra, weźmy sobie, pójdźmy do naszej wioski, to było dobre, to było śmieszne. W ogóle mogę też się teleportować, patrzcie, mam taką rękę po prawej stronie fioletową i mogę się teleportać, widzicie? Ej, to jest takie super, ja mam takie nowości, takie nowe rzeczy. Weźmy się tutaj tepnijmy. Okej, jestem przy domku Sebka, ale się daleko tepnąłem. Okej, jestem tutaj jako cień i patrzymy, jest Sebek, tam stoi Sebek, czyli mój tutaj braciszek jest w domku. Okej, otwieramy sobie drzwi i wchodzimy do środka. Ja potrafię drzwiami nawalać, czekajcie. Patrz, otwieram, zamykam, otwieram, zamykam, otwieram, zamykam.
A co się dzieje z moimi drzwiami?
<laughs> O, słyszy.
Halo?
Ej, on gada, słyszy.
Halo?
Patrz, on sprawdza.
Dzień dobry, halo?
<laughs>
Ej, nie ma nikogo, co jest grane?
A ja jestem tutaj.
Coś z tymi drzwiami się działo?
A? On myśli, że...
Nie, no zamykają się i otwierają normalnie. Co jest grane? Coś się rozwala, dobra, będę musiał do mechanika zadzwonić.
On myśli, że ktoś do niego przyszedł. A to jestem ja, patrzcie. To jestem ja tutaj. Patrz, jak się... <gasps> Potrafię wchować się pod to, pod bloki. Patrz, jestem tutaj i nie ma mnie. <gasps> Ole kozak! Ej, nie wiedziałem, że takie rzeczy potrafię. Dobra, weźmy się, schowajmy za tymi.
Ale zupa będzie dobra.
Patrz, jestem pod schodami elegancko. On tam sobie coś robi w kuchni. Weźmy, chodźmy, idziemy, idziemy, idziemy do niego, idziemy, idziemy. Pod dywanem jestem, patrzcie! Pod dywanem się kryje! O lol. Dobra, wiecie co? Zamienię się teraz w dymek i zrobię mu pożar. On będzie myślał, że pożar ma w domu. Czekaj, koło piekarnika. Uwaga, 3, 2, 1. On ma tam wstawione ciasto. O, on robi ciasto w piekarniku. Uwaga, będzie się dymił. 3, 2, 1 i teraz. Siu, jest, jest, leci, leci dymek. Patrz, patrz.
Wow, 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 pali się, pali się, o nie, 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 alarm, alarm, szybko, alarm, alarm, pali się na wiosce.
Patrz, ej, alarm ma. <laughs> Włączył alarm.
Dobra, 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 gasimy, gasimy hydrantem, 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 jakoś to zagasić trzeba.
On gasi, patrz. On hydrant dał, patrz, on to stawia coś.
Nie chcę się zagasić, halo, pomocy, pali się u mnie na chacie. Dobra, rozlewamy wodę, nie ma czasu, rozlewamy wodę.
On wodę będzie.
Siup, leci, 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 dobra.
O nie będę cały mokry, nie.
Gaś mój piekarnik.
Ała, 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 ała. Dobra, zagasiłem. O, patrz, zagasił.
O, dobra, jest, udało się, jo!
A to ja, widzowie, się zmieniłem, patrzcie, to ja się zmieniłem.
Jaki pożar.
On myślał, że to pożar, a to ja się zmieniłem i jestem pod dywanem. O, teraz tutaj stoję, nie? Ale go nabrałem i jak go się przestraszył w ogóle. Ale sobie zalał całe mieszkanie, całą kuchnię. XD. Dobra, weźmy sobie może coś tutaj, zróbmy innego. Czekaj, walnę hamerem, uwaga, mam taki...
Trzeba to jakoś naprawić.
Walnąłem czymś. Ej, patrzcie, widzieliście to? Ej, czym ja potrafię nawalać, patrzcie. BUM!
<laughs> W kuchnię. Ej, gdzie jest? On tam poszedł, dobra. Ej, potrafi nawalać takimi rzeczami. Dobra, ale wodę on nie posprzątał. Dobra, weźmy sobie, pójdźmy. Okej, idziemy z tej strony.
Zagaszamy to, dobra.
Dobra, czekaj, wezmę tutaj, stanę sobie. Pyk. O, będę szeryfem, przyjdę szeryfem, pa. I ja powiem, halo, czy coś naprawić? <laughs> Dobra. Puk, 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 puk.
Halo?
Halo, halo.
O, dzień dobry. Halo, już otwieram, już, chwila, chwila.
Dzień doberek, dzień doberek. Dzień doberek. Kupi pan rowerek?
Witam.
<laughs>
Kim pan jest?
Jestem Bob budowniczy. Mam młotek, przyszedłem naprawić panu chałupę, bo widziałem, że tam zalało pana.
O, no dobra, wie pan co, dziwnie pan wygląda, ale jak jest pan mechanikiem, no to proszę mi zatamować tu wodę.
Jestem mechanikiem, jestem zawodowym mechanikiem, mam 20-letnie doświadczenie. Ja wiem, co robię, panie, zaufaj mi pan, patrz, jakiego mam młotka wielkiego.
To weź pan zatamuj mi tą wodę, która tu leci.
Ja to zrobię spokojnie, cisza, cisza, ja tu wiem, co mam robić, proszę mi nie gadać, ja wszystkim się zajmę. Dobra, co tutaj jest?
Okej, dobra.
To, o, mamy przeciek, mamy duży przeciek. Tutaj coś piekarnika leci, woda, skąd ta woda tu się wzięła?
No bo ja wodę wylałem, panie, tu się paliło, pożar miałem, piekarnik mi się zapalił.
Dobra, ja wiem, co robić, ja wiem, co robić, ty mi nie mów, co tutaj było.
Okej, to ja odejdę.
Ja wiem, co tutaj było, bo ja widzę, piekarnik przecieka. <laughs> Dobra, trzeba to naprawić tym młotkiem, czekaj, nawalamy młotem, o dobra.
Panie, nie w piekarnik młotkiem, on jeszcze do naprawienia będzie. No nie, nie psuj mi pan, panie!
Nawalam, nawalam, nawalam.
Panie, to są moje tutaj rzeczy!
Dobra, wszystko ja wiem, co robię. Ja wiem, co robię, wszystko wiem, wszystko wiem. O, ups.
Nie wie pan, dywan mi pan rozbijasz, dywan miał być tu na miejscu! To tylko woda miała być tu naprawiona.
Cisza, ja wiem, co ja robię, ja wiem, co ja robię, wszystko ja wiem, bo ja jestem majstrem zawodowym, 30-letnim doświadczeniem, mam 50-letnie.
Panie, pan się nie znasz, pan się nie znasz, panie, nie rozwalaj mi pan, to było sprawne! Proszę mnie stąd wyjść, proszę wyjść z mojej chałupy.
Ja wiem, co robię, ja wiem, co robię. Ja wiem, co robię, wszystko proszę mi zaufać, ja wiem, co robię.
No nie do końca, widzę pan, ej, no nie, no moja lodówka, no całą kuchnię pan mi rozwalisz.
Dobra, już idę, już idę, do widzenia, do widzenia, panie, dobra.
Do widzenia, już pan nie przychodź więcej.
Okej, okej. Ej, patrzcie, zajumałem, patrzcie, mam jego kuchnię. <laughs> Ej, co mu wziąłem mikrofalę.
Rozwalił mi wszystko i poszedł se.
Ej, patrz, jak ja mu... Widzisz, majster to wie, co jest dobre. <laughs> Wziąłem mu kuchnię, wziąłem mu piekarnik. <laughs> Patrzcie, ile sprzętu mu ukradłem. O lol, ale mam sprzętu. <laughs> Wszystko moje, chłopie. Ale go naprawiłem. Ja podałem się jako, wiecie, majster taki budowlaniec, że to robię, nie? Ale okłamałem. Dobra, weźmy teraz go przestraszmy. On teraz mnie wkurzył, wszystko to zabiorę. Zamieniam się w cień i wyskoczę do niego takim strasznym. I go przestraszymy, takie... Weźmiemy sobie, dobra, zamieniamy się w cień i wystraszymy go teraz. Dobra, on już sobie naprawił, ściągnął sobie wodę. Ostawia sobie kwiaty teraz. <laughs> Nie ma tych.
Nie ma mebli. Dobra, weźmy sobie, wejdźmy do niego, zamknijmy drzwi, czekaj, zamykam drzwi, okej. Dobra, ej, czy drugie jeszcze muszę zamknąć? Okej, zamknąłem. Idziemy teraz i trzy, czekaj, trzy, zaraz wyskoczę. 3, 2, 1, bu!
Aaaa, nie, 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 co to jest?
Cześć!
Co jest grane? Co to za gościu?
XD! Ej, ty, stój, stój.
Kim pan jest?
Chodź tutaj, powiedziałem.
Nie, nie, nie zbliżaj się do mnie, nie zbliżaj się do mnie. Ja nie chcę mieć nic, ja nic nie zrobiłem.
Jestem straszny. <laughs>
Ja nic nie zrobiłem, proszę pana, proszę mnie zostawić.
A masz! Tu! Jak wybuchło!
Wow, czym on rzuca? O nie, SmileSlow pomocy! Ej, coś czarno mi się zrobiło!
A masz! <laughs> Chodź tu, powiedziałem.
Czarno przed ekranem mam. O, dobra, pojawiłem się.
Jak on ucieka, patrz jaką mam rękę.
Biegnie za mną, dobra, uciekam stąd, szybko!
Chodź tu, nic ci nie zrobię, chodź tu. O, meble są. Chodź tutaj, moje moce poznasz wszystkie, patrz co mam na plecach.
Nie, nie, no idzie znowu za mną, jaką ma rękę, zamykamy na klucz.
Ja mam ręce wszystkie, on zamknął to. Czekaj, ja mu to wysadzę, uwaga, czekaj, nawalam. Bum! Nawalam mu to.
O, ej, ej, co ty wyrabiasz? Nie psuj mi domku, proszę cię, ja nic nie zrobiłem.
Okej, dobra, no to ci nie będę niszczył, okej.
Dziękuję.
Wyskakuj z diamentów, chcę od ciebie diamenty. I herbatę se wezmę. O.
Poczekaj, mam tutaj, mam tylko parę, 64 mam, wystarczy?
Herbatę se wezmę. O, elegancko, kawusie. O, dobra, herbatkę se napiję.
Ej, kawkę zostaw, masz diamenty, tu wyrzucam ci.
O, dobra, dziękuję, dobra, do widzenia. Do widzenia, dzięki.
Do widzenia.
Patrzcie, o ile on mi dał diamentów. <laughs> Ile diamentów mam. A ja mogę być bogaty.
To za dziwny chłop.
Przestraszyłem go i on mi dał diamenty. <laughs> Tylko moje. <laughs> Dobra, ej, teraz idziemy tym. Czekaj, teraz go przestraszę tym. <laughs> Ej, i powiem, dawaj kolejne diamenty. Patrzcie to, co to będzie, jak uśmiechnięte. To jest dziwna postać, mega dziwna. Dobra, idziemy teraz z tym go przestraszyć, czekajcie. Okej, teraz będę przed ten, wchodzimy, uwaga, teraz czekamy za nim, aż on tylko podejdzie, uwaga. Czekaj, idzie, idzie, okej.
O nie, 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 kolejna jakaś postać, no co jest grane, co wy chcecie wszyscy ode mnie, zostawcie mnie, jaki on ma uśmiech.
Szczotkę do zębów potrzebuję. Szczotkę do zębów potrzebuję. Szczotki.
Skąd ja panu szczotkę do zębów wezmę?
Szczotki do zębów, potrzebuję umyć swój uśmiech, swoje zębki piękne. Ja potrzebuję szczoteczki, szczoteczki, żeby mieć białe, piękne ząbki.
To u góry musi pan tutaj wejść, po chwili, chwila, ja przyniosę, dobra?
Szczoteczki.
Tu pan zaczekaj pan.
Okej. Dobra, dobra. Jaki pan?
Tylko nic mi tam pan nie psuj, bo ja dosyć popsute mam.
Ja nie jestem panem żadnym, dobra, idę za nim. Idziemy, idziemy za nim, idziemy za nim. Dobra, czekaj, gdzie on jest?
Tu proszę sobie umyć ząbki, jak już, i wyjść z tego domu.
O, nie ma tutaj, powiedziałem, patrzcie, <laughs> mogę być. Ej, ja chcę szczoteczki do zębów. Szczoteczki, szczoteczki chcę.
No poczekaj pan, szukam już.
Okej, proszę wyskakiwać. Ej, patrz, ręczniczka ma to wszystko, patrz, mogę sobie wytrzeć ręczniczkami swoje zęby. <laughs> I umyć sobie mogę, patrzcie, o, jestem nad zlewem i mogę umyć. Ale on nie wie, że jestem smileslow, czekaj. Umyję, dobra, nie ma szczoteczek, ale mogę sobie umyć to w wodzie tutaj w kranie.
Mam już, mam już, proszę pana, proszę.
O, ma. O, są szczoteczki. Proszę mi tu postawić. Czekaj, ma, uwaga. Weźmy sobie, dał mi szczoteczki, pa!
Mam szczoteczki, patrz, <laughs> mam szczoteczki, chłopie, pan normalnie szczoteczki są w Minecrafcie. Dobra, idę sobie umyć zęby.
Proszę sobie umyć zęby i wyjść i mi tu nie przychodzić. Muszę zmienić drzwi, żeby mi nikt tu nie wchodził.
Okej, myję. Dobra, okej, umyłem, elegancko z przodu myję, dobra, tutaj wypucujmy sobie. O, elegancko, pomogło, dzięki, patrz jakie mam białe zęby.
Proszę bardzo, i ja panu pokażę, gdzie są drzwi, ale białe zęby.
Mam teraz takie białe zęby, że mogę ciebie zjeść. <laughs> Haha, chodź tu, chodź tu.
Nie! Zostaw mnie!
<laughs> Chodź tu, chodź tu. Ja umyłem zęby po to, żeby cię zjeść. <laughs>
Zostaw, zostaw, nie zbliżaj się do mnie, nie, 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 nie!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Zjem cię, zjem cię, zjem cię.
Uciekać, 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 szybko, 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 goni mnie!
A, trafiłem go.
Co jest grane?
Nie ma wyjścia, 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 nie ma, nie ma.
I on się teleportuje, co za potwór! Pan!
Jest, zjadłem go. <laughs> Zjadłem go, dobra. Ej, dobry był nawet. Patrzcie, mam tutaj rękę, widzicie? Ta ręka jest kozacka, jak ja wyglądam. <laughs> Dobra, idziemy teraz do Patty. Mogę też Patty przestraszyć w taki sposób. O, w taki. Ej, ile mam serc w ogóle? Czym ja jestem? Ej, bossem serca mi się zmieniły, widzieliście? Patrzcie na to. Ej, tym potworem mam mnóstwo serc. Ile ja mam ząbków, ja potrafię zjeść. Ej, będę jadł mózgi, tak, chcę mózgi. <laughs> Idziemy przestraszyć teraz, zamieniamy się w cień, żeby zniknąć. Idziemy teraz do Patty, czyli dziewczyny, która jest w różowym domku. O, tutaj ona mieszka. A tam mieszka też królowa, czyli koleżanka. Dobra, idziemy teraz do Patty, <laughs> haha, do dziewczyny. Zobaczymy, jak na to dziewczyna zareaguje, gdy jestem takimi potworami. Dobra, bo dzisiaj będę mega straszny. Okej, wchodzimy na jej chatę do Patty, otwieramy drzwi, zamykamy drzwi, no i idziemy cieniem. Okej, pod dywanem się mogę chować, patrzcie, mogę wejść pod dywan, wtedy w ogóle mnie nie widać. Gdzie jest Patty? O, Patty jest tutaj sobie, ogląda telewizor, siedzi sobie przed telewizorkiem, tutaj po lewej stronie, to jest Patty. No i teraz możemy zrobić jej psikusa, że będzie się paliło. O, dobra, robimy to samo, uwaga. 3, 2, 1, piu! Pali się? Okej. Teraz czekamy, aż zobaczy.
Co tam się dzieje?
O, zobaczyła!
Co jest? To jest pożar, ale ja przecież nic tutaj nie robiłam. Ja sobie telewizor oglądałam.
Pali się, pali się!
A nie, co ja mam zrobić? Szybko, szybko.
Ona próbuje ugasić ręką.
Muszę znaleźć wodę.
<laughs>
Gdzie jest woda? Woda, woda! Tutaj, tutaj w skrzynkach pewnie mam, dobra. Tak, mam, mam, mam. Mam wodę, mam. Szybko, szybko, muszę to zagasić.
Ale ją nabieram.
O nie, nie, nie. O nie, powódź w mojej kuchni ukochanej.
O mnie, ona gasi to, ona gasi.
Ej, nie może się to ugasić.
Czekaj, patrz, dym idzie. Patrz, teraz tu się pali.
O nie, teraz tu ten dym się rozprzestrzenia. Co ja mam zrobić? Jeszcze jedną wodę mam.
Teraz tu się pali.
O nie, nie, problem.
Ty teraz z drugiej strony się pali. Czekaj, idę tutaj.
Problem, problem. Zalewam swoją kuchnię, mój telewizor!
Kwiat się teraz pali, patrz ty, normalnie wszędzie się jej pali.
Nie, teraz telewizor!
<laughs> A ja tym dymem chodzę, widzowie, nie? Ja tym dymem się przemieszczam i wtedy ten dymek też idzie na tą stronę, gdzie ja idę.
Zaraz mój telewizor tu spłonie.
Patrz, ona myśli, że cały czas się pali.
Nie mam wody, no! No.
Ona wylewa wszędzie wodę. Patrz, teraz się pali ubrania.
Jak zalało moją kuchnię.
Teraz ubrania się jej palą. <laughs> Teraz podszedłem po ubrania.
Nie wytrzymam! Zaraz zaleję całą swoją chatę, wszędzie się tu pali. Co to za dym się rozprzestrzenia? Skąd to się wzięło?
A ja tym dymem cały czas chodzę, patrzcie. Chodzę na lewo, teraz się tutaj pali, teraz tutaj się pali, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj.
A, to we mnie weszło! Nie, nie, ja nie chcę się palić, ja nie chcę się palić.
Ej, dym ucieka, normalnie dym palący ucieka, zwiewa.
O, przestało.
<laughs> Ale ja teraz robię, patrz jak uciekam, patrz dymem teraz na lewo.
Przestało nagle.
Ej, ona będzie mnie ścigać, czekaj, tutaj jestem dymem, pokażę. O, teraz uciekam dymem, uciekam dymem, patrz.
O nie, na dworzu! Moje kwiaty, moje kwiaty, mój trawnik, nie!
Ej, pali się dym. Czy na serio nie widzi, że ja tym dymem chodzę?
Ej, ej, co się dzieje? Czemu tutaj się paliło i nagle tutaj? Czy ten dym chodzi?
<laughs> Normalnie?
Tu?
<laughs> Ale ją nabieram, ty.
Od lewej do prawej, ty, co jest grane? <laughs> Co się stało?
Uwaga, teraz. Ciu, zniknęło. Patrz, teraz już się nie pali, ja się chowam za kwiatem.
Ej, gdzie on poszedł? Gdzie jest ten dym?
O, zniknął dym.
Nie ma. Zniknął.
A ja tutaj się ukrywam.
Zniknął nagle. Ej, dziwne to było jakieś, nie wiem.
Teraz wyskoczę. 3, 2, 1. Bu!
Mo.
Cześć! Siemka!
Co? Czy...
Cześć! Co tam u ciebie?
Cześć. Kim ty jesteś i...
Jestem piękny, jestem...
Co ty masz za rogi? Skąd ty się tutaj wziąłeś?
Może się zaprzyjaźnimy się. <laughs>
Nie, a czy ten dym to była twoja sprawka?
Nie, nie, ja nic nie wiem o żadnym dymie. Co to tam? Ja nic nie widziałem.
Co ty masz za rogi? Jakim ty jesteś potworem chyba normalnie.
Nic nie widziałem. A masz!
Jakie zielone ty masz?
Daj mi jeść, daj mi jeść.
Ej, słuchaj, słuchaj, weź mi zagaś tutaj, weź tą powódź.
Nie, masz teraz, powiedziałem, masz mi robić teraz jeść.
Nie?
Chcę do kuchni, ale już jeść mi rób.
Ale moja kuchnia jest zalana, jak widzisz. Nie mogę zrobić jedzenia, nie mam jedzenia.
Postawię ci nowy sprzęt AGD, kupiłem w Media Expert.
Serio?
Patrz, w sensie kupiłem tam gdzieś. <laughs> Nie no.
Wow, no to postaw, to coś zrobię.
Czekaj, nowy sprzęt AGD, czekaj. Czekaj.
Ale ja sobie zobaczę, czy to tam jest warte tego.
Czekaj, gdzie tu? Nie, nie mogę tego postawić. Pff, nie, dobra, to jest, nie działa.
A jak tą wodę zebrać, pani?
Co? Jaka pani?
<laughs> No bo chciałam... Nie, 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 nie. Znaczy, proszę pana, proszę pana.
Jaka pani? Co ty powiedziałeś do mnie? A masz ty. Chodź tu, chodź tu.
No bo pan ma takie kolory, takie, no ładne, ładne.
Teraz cię zjem, chcę twój mózg, patrz to.
Co?
Chcę mózg, mózg.
<gasps> Jaki potwór, nie, najgorzej.
Daj mi głowę, daj mi głowę, chodź tu.
Odejdź, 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 odejdź. Nie mogę tu przejść, szybko, szybko, szybko.
Zjem cię. Daj mi głowę, daj mi głowę, tam zjem cię, zjem cię.
Nie, jest, nie.
Patrz jak ucieka w nogi.
Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie.
Ucieka, zwiewa. <laughs> Tak, uciekaj, uciekaj.
Nie, nie idź za mną, zostaw mnie, królowo Sebek.
Ale ona daleko pobiegła. Ha, biegnie do Sebka. Ale Sebek jej nie pomoże i zjem ich dwoje. Najlepiej tak będzie. Patrzcie jak się... Co jest? Ej, tepnąłem się na górę. Patrz. Jestem na górze. Ej, skoczę jej na głowę.
Sebek!
Czekaj.
Co się stało?
Ona tam biegnie, ona tam biegnie. Patrz, biegnie, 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 biegnie.
Chodź tutaj szybko, muszę ci coś powiedzieć.
Uaaaa! <laughs> Mam ją!
Patty?
To jest tutaj!
Ale ją nawala.
Zobacz, zobacz, zamykaj drzwi, zamykaj drzwi!
Co cię atakuje? Co jest grane? O nie, odejdź, odejdź.
Co on trzyma? Ej, on coś trzyma w ręce.
Zamykaj.
Ej, co on ma?
Odejdź, bo będę strzelał.
Ten potwór był u mnie.
Chodź tutaj. Chodź tu, zjem cię. A masz!
Odsuń się, odsuń się, Patty.
Fu, walnąłem w niego.
Wow, strzelił, strzelił, ja też w niego strzelam.
A, nawala we mnie, nawala, chodź, zjem cię, zjem cię, nawala we mnie.
Dawaj,
Rozwalę
A, dostaję,
Sebek!
cię.
dostaję, dostaję, dostaję. Jeszcze nawala we mnie z czegoś. Chodź tu, zjem cię.
Masz teraz drugiej, a masz!
O,
Udało się, Patty,
Całe szczęście.
O nie, ale mnie porobili.
rozwaliłem go.
Ale ja się odrodzę i będę znowu. Ej, gdzie jestem? Ej, nie!
Mam nadzieję, że on nie wróci.
Zostałem uwięziony w laserach! O, mam problem. Gdzie ja jestem? O nie, tylko nie to! Jestem w jakichś laserach. Ała, ała. Ej, gdzie ja się pojawiłem? O nie! Ja tutaj nie mam... Czekaj, będę biegnął, będę biegnął. Biegnę, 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 biegnę po TNT! Patrzcie, gdzie ja jestem! Co jest grane? Ile to jest TNT? O nie, bo ja zaraz spadnę! Co jest? Ja skaczę po TNT! Ej, daj radę, patrz. Aaaa! Wypadłem spoza świata! Co się stało? Gdzie ja byłem, lol? Co to jest? Ej, widzicie, tam jest u góry świat, jak to się zrespiło. No dobra, widzowie, wy możecie wbić na mój sklep po koszulki, bluzy, opaski, kubki, różne rzeczy są na moim sklepie, wpadajcie, pierwsza linka w opisie. Nowe poduszki się pojawiły i te nowe naklejki, nie? Więc sobie zobaczcie, smileslow.pl. Też możecie wbić na mojego Instagrama, Facebooka, na kanał Patty, do Sebka, bo oni też mają Minecrafta, Robloxa, nagrywają Sebek i Patty. Wbijajcie i widzimy się jutro. Do jutra!